Bo my potrzebujemy w szczerości przebywać z ludźmi, którzy chcą nas kochać i nas zbudować i nam powiedzą, co my robimy źle. Więc te, te sabotowanie taką, taką ważną rzeczą, chyba pierwszą w ogóle powinnam powiedzieć, że to jest zerowy punkt sabotowania siebie, to jest ukrywanie, ucieczkowość od innych, czyli bycie nieszczerym. Kiedy człowiekowi zaczyna się zmieniać życie, tak patrząc też pod kątem Boga, to to życie zaczyna się zmieniać, kiedy przychodzi jakiś bardzo silny kryzys i my już wiemy, że nie mamy żadnego wyjścia, zostaje nam tylko Bóg. Wtedy bardzo często dla wielu ludzi zmienia się życie, tak naprawdę, bo Bóg się nie obraża, że my Go jako najgorszą opcję w życiu wybieramy. Że tak to będziemy pieniążkom ufać, własnej pysze, cwaniactwu, lenistwu swojemu. I dzieci jeszcze są tak wychowywane, że my chronimy te dzieci, żeby przypadkiem coś nie zrobiły, bo nam się wydaje, że to miłość. Nie, rodzice poprzez to, że mają głupotę w sobie, sabotują przyszłość dzieci. Co robiąc? Nie wychowując dzieci, nie ucząc ich. I to takie przepierdolenie we łbach, które jest teraz, które polega na tym, że my mówimy miłość, że to jest miłość do dzieci, powoduje, że wychowywane jest następne pokolenie jednostek słabych, nie radzących sobie w życiu, niepracowitych.